W cyklu Dobry sen to wyzwanie nasz ekspert odpowiada na pytania związane ze zdrowym snem i doborem właściwego materaca. Pani Zofia, osoba aktywna i pogodna, zapytała nas, jak dbać o materac, aby służył przez wiele lat.
Mój materac doskonale wpłynął na jakość mojego życia. Wybrałam go bardzo starannie, uwzględniając swoją wagę, próbując różnych materacy w salonie. Bardzo chciałabym się dowiedzieć, jak mam dbać o materac, aby mi długo służył.
Pięknie dziękuję za to pytanie, ponieważ jest to bardzo rzadko poruszana kwestia. Dbając o materac, nie tylko wydłużamy jego żywotność, ale także poprawiamy komfort snu. Warto zakupić materac ze zdejmowanym pokrowcem do prania, którego właściwości dobieramy do własnych preferencji. Na przykład ze srebrną nitką, która działa antybakteryjnie lub antyalergicznie, lub też pokrowiec z naturalnym włóknem bambusa. Najlepiej wybierać takie pokrowce, które możemy prać w wysokich temperaturach nawet do sześćdziesięciu stopni, dzięki czemu usuwamy z nich bakterie oraz roztocze.
Przez pierwsze pół roku materac powinien być raz na miesiąc obracany przodem do tyłu i dwa razy w roku górą do dołu. W ten sposób zapobiegamy jego odkształceniu się, przedłużamy jego żywotność oraz komfort użytkowania. I pamiętajmy, że dobry sen to wyzwanie.